Szanowni Państwo, dowiedziałem się, że
Las?
można...
To ten las będzie wycinał. A czym ludzie będą oddychać? Smrodem?
Już chcę odpowiedzieć, panie Wojtku.
Tak, niech pan Krzysztof sprostuje.
Chcę sprostować. Panie Wojtku, na pytanie chcę odpowiedzieć dla pana. Suche drzewa, które padnięte przez wichurę,
To będziemy jeździć.
przez wiatrołom... Proszę, ja panu nie przeszkadzałem.
A to ja nie będę się odzywał.
Które są wiatrołomy, które wiatr powalił i tak dalej, które drzewa suche są, które nadają się do wycinki, można wycinać. I to dobrze, że bez pozwolenia. Tylko pod jednym warunkiem. Tutaj apel będzie do leśnictwa.
Wycina drzewa? Ja chciałem to powiedzieć. Jak ile tysięcy jest samochodów? I spaliny, nie spaliny, a drzewa to wszystko pali i wszystko po prostu ogółem zdechnie i co? My też zdechniemy. Nie będzie po prostu czym oddychać na tym świecie.
Panie Wojtku, nie zdechniemy. Nieprawda. Pan kłamiesz to.
Jak o? A czym? To idź, jak będzie dym walić, całe te jak w kotłowni. To jak smok.
Tak zwany smog.
Taki smok. I po prostu nie będzie czym oddychać. Czym będziesz oddychał? Wejdziesz do pieca i popiołem będziesz oddychał?
Nikt nie każe dla pana Wojtka oddychać popiołem. Ale jak z początku nakreśliłem, panie Wojtku, takie drzewa trzeba wycinać, a później świeże nasadzać.